Sama inicjatywa z wybudowania sali sportowej zrodziła się praktycznie na początku funkcjonowania naszej szkoły jako szkoły ze stowarzyszenia, prowadzonej przez stowarzyszenie, bo my jako absolwenci od początku myśleliśmy o, o tych problemach. Tutaj zawsze był problem z kulturą fizyczną, z korzystaniem. Nie było nigdy sali, było boisko tylko. Więc w dwa tysiące piątym roku walne, stowarzysz-, walne zebranie Stowarzyszenia Rozwoju Wsi Waliszew i Okolic podjęło uchwałę o podjęciu działań z zamiarem wybudowania sali sportowej. I od tego czasu szukaliśmy sposobu, sił i środków, żeby zrealizować to nasze wspólne marzenie. W momencie, gdy udało się złożyć wniosek o dofinansowanie z funduszu Odnowa Wsi w ramach P R O W u, te prace jakoś ruszyły. Tutaj niestety zdali, zdali, byliśmy zdani tylko i wyłącznie na własne siły, bo nie uzyskaliśmy żadnej pomocy z urzędu gminy, nie mieliśmy dofinansowania i praktycznie całą inwestycję wartą około sześciuset siedemdziesięciu tysięcy zrealizowaliśmy ze środków własnych, plus oczywiście dotacja pięćset tysięcy z Odnowy Wsi, którą obecnie rozliczamy w ramach wniosku o płatność.
Jest nam niezmiernie miło gościć wszystkich Państwa w murach naszego zespołu szkół, z tego względu, że dzisiejszy dzień był dniem bardzo długo wyczekiwanym przez całość, całą społeczność szkolną i zapisze się na pewno na kartach naszej kroniki szkolnej. Jest to dzień otwarcia sali gimnastycznej. Dziękuję.
Że wszyscy wiedzieli, że nadejdzie ten moment, kiedy minister edukacji musi przyjechać Was zobaczyć, to powiem tak, jestem z Was dumna. I tutaj jest jakby ukłony i czapki z głów wobec wszyscy, którzy, wobec wszystkich, którzy do, do tego, że ta szkoła istnieje i tak dobrze się, się przyczynili, dlatego że ja wiem, że to nie jest łatwo. Wiem, że de-, decyzje o, o likwidacji szkół są podejmowane, wiem, że samorządom nie jest mm, łatwo utrzymywać niewielkie szkoły, ale też wiem, że takie szkoły są najlepsze. Dlatego, że to są takie szkoły, w których wy możecie się wszyscy znać, znają się rodzice. No to jest zupełnie inna sytuacja niż wielkie molochy w Warszawie po tysiąc dwustu uczniów.
I kiedy patrzymy na różne ba- badania, które pokazują, jak się dzieci czują w szkole, które pokazują, czy są jakieś niepożądane zachowania w szkole, czy jest przemoc w szkole, to zawsze się okazuje, że taka szkoła na ludzką i uczniowską miarę jest najlepsza, jest naj, najbezpieczniejsza. Także naprawdę jeszcze jesteście szczęściarzami i mam nadzieję, że będę się mogła wami chwalić, tak? Mogę? Dobrze.
Ja muszę kilka słów powiedzieć o historii, sięgnąć do roku dwa tysiące drugiego, kiedy to ówczesna Rada Gminy postanowiła o zlikwidowaniu dwóch szkół. Szkoły podstawowej w Waliszewie, do której, tak jak pani dyrektor powiedziała, uczęszczałem, i do szkoły podstawowej imienia wielkiego Polaka, premiera Władysława Grabskiego w Borowie. My podjęliśmy się tego trudu jako społeczność lokalna. Ja stałem na, stanąłem na czele komitetu założycielskiego i założyliśmy Stowarzyszenie Rozwoju Wsi Waliszew i Okolic. sześćdziesiąt pięć osób przyszło na zebranie założycielskie. Wszyscy ci, którzy była bliska ta szkoła i absolwenci tej szkoły, rodzice dzieci, którzy uczęszczają do tej szkoły. I co się okazało? Że po przejęciu od Urzędu Gminy, wtedy jeszcze od Zarządu Gminy Bielawy, budynku szkoły, pierwszego września dwa tysiące drugiego roku wszyscy rodzice nam zaufali. Szkoła nie ma obwodu, nie miała w dwa tysiące drugim roku, jako nowo powstała, jak obecnie też nie ma obwodu, więc obwód jest, można powiedzieć, cały kraj to jest nasz, naszego zespołu szkół obwód. I wtedy nam po raz pierwszy zarządowi tej, tej nowej, nowej sprawie zaufali rodzice i nikt się nie wyłamał z tych z wszystkich dzieci, które były w klasach zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Po roku czasu rodzice przyszli do zarządu stowarzyszenia i powiedzieli, że chcieliby, żeby tu też powstało gimnazjum. Gimnazjum publiczne. Zarząd, zarząd gminy, wtedy już wójt gminy również wyraził zgodę, powstała, powstało publiczne gimnazjum. Po następnym roku, dwa tysiące czwartym, ci rodzice, którzy mieli małe dzieci, też chcieliby, żeby tu było przedszkole. Czyli w dwa tysiące czwartym we wrześniu powstało publiczne przedszkole w Starym Waliszewie i połączyliśmy to w zespół szkół. Nadaliśmy imię Jana Pawła drugiego w dwa tysiące piątym roku, tuż po śmierci, bo uważaliśmy, że takie szkoły prowadzone przez rodziców, przez społeczność lokalną powinny nosić imię wielkiego Polaka Jana Pawła drugiego.
Every time. Hold still right before we crash, 'cause we both know how this ends. The clock ticks till it breaks your glass, and I drown in you again.
Jesteście uczniami?
Piątej klasy. Piątej klasy Szkoły Podstawowej w Starym Waliszewie.
Cieszycie się z otwarcia nowej sali?
Bardzo się cieszymy. Czekaliśmy na to bardzo długi czas i nie mogliśmy się doczekać, kiedy tu wejdziemy.
A jaki sport lubicie najbardziej?
Hokej. Hokej, unihokej. Unihokej. Dokładnie.